jeden Szymon Sałaciak, osiem Jan Wydra, siedem Mikołaj Bodzek. Trenerem drużyny gości jest pan Marek Kołodziej. Skład zespołu gospodarzy Błękitni Modlnica dzisiaj w następującym składzie. Między słupkami z numerem pierwszym Kacper Gajewski, Wiaczesław Mironenko, osiemnaście Norbert Uchacz, dziewiętnaście Wojciech Janowski, dwadzieścia Jakub Jania, dwadzieścia trzy Adam Wojtyna, a na ławce rezerwowych numer siedemdziesiąt siedem bramkarz Paweł Drzymała, dwa Oskar Rosiek, pięć Przemysław Kowalczyk, siedem Przemysław dwadzieścia jeden Wiktor Kotarba i dwadzieścia sześć Piotr Piątek.
Dwa Wiśniewski.
Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Krzysztof Szumiec. A dzisiejsze spotkanie poprowadzi jako sędzia główny pan Rafał Ziach. No i mamy pierwszy gwizdek. Rozpoczęli Błękitni Modlnica. Niewątpliwie wszyscy jesteśmy ciekawi, co ten mecz przyniesie. Jeden z napastników ostatnio Błękitnych, ale szybko przechodzi do kontry Wojciech Wydra.
Osów.
Lewą flanką niczym Zalewski potrafi poruszać się z piłką ten zawodnik Hubert Basiura z poświęceniem bramkarz i jeszcze będzie rzut rożny. Wyszedł zespół gospodarzy, ale jeszcze udaje się odzyskać gościom futbolówkę. Kamil Kuczak, Kuczak, dogranie w pole karne i czy ktoś do tego dobiegnie? Hubert Basiura i mamy pierwszą bramkę, a więc jeden do zera. Jest otwarcie, proszę Państwa, dla zespołu gości W K S u Tempo Białka. Hubert Basiura popisuje się pierwszą bramką w nowym, w nowej odsłonie w ramach rundy wiosennej. A więc zaczyna drużyna gości. Pierwsze minuty nie zwiastowały tego, aby któryś z zespołów miał zdominować. Kądziołka. No i teraz dogranie do Wojciecha Wydry. Wydra ma sporo wolnego miejsca. Pokazuje się Patryk Serafin. Wydra, ale uderzenie obok bramki. Maciej Bosak oraz Artur Katarzyński. I teraz akcja Błękitnych Modlnica. Norbert Uchacz przed szansą. Norbert Uchacz, ale broni to Andrzej Tupczy.
Jest to zawodnik, który wystąpił w tym sezonie w piętnastu spotkaniach. Teraz akcja w polu karnym i jest uderzenie, ale Andrzej Tupczy wypiąstkował tę piłkę ponad bramką. Zawodnik, który właśnie będzie wykonywał rzut rożny. I dogranie sparowane jednak przez Huberta Basiurę. Tam już koledzy czekają na dogranie. A teraz niebezpiecznie, ale jest gwizdek. W polu karnym jest i Wojciech Janowski grający z numerem dziewiętnastym i Jakub Piatnoczka, który dzisiaj mało pokazuje się przy piłce. Dośrodkowanie i Andrzej Tupczy wypiąstkował piłkę poza obręb pola karnego. Próbował zagrać piętką, ofiarnie teraz Mateusz Kądziołka odzyskuje piłkę dla gości. Wojciech Wydra, ta piłka do niego dotarła idealnie. Świetne ustawienie skrzydłowego Tempa. Kamil Kuczak po ziemi. Ale to jest uderzenie około dwóch metrów od bramki. Czy Błękitnych natomiast zdecydowali się na wycofanie akcji, by być może za chwilę zaskoczyć Andrzeja Tupczyja. Jednak za chwilę sami mogą być w opałach. I teraz dobrze Michał Groń głową, ale jeszcze będzie szansa dla gospodarzy. Uderzenie po ziemi, ale tym strzałem nie mógł zaskoczyć Andrzeja Tupczyja. Dosięgnąć. I już Błękitni mkną lewą stroną boiska, ale tam wtrącili się do akcji zawodnicy gości. Patryk Serafin w środkowej strefie boiska, jest zagranie w pole karne i wychodzi Gajewski. Wychodzi także piłka poza obręb gry. I od razu szybka akcja W K S-u Tempo Białka. Jest szansa na dogranie do Wojciecha Wydry, który jest niekryty na lewej flance. Ale jednak będzie musiał się wrócić Kądziołka. Ależ błąd obrońców Błękitnych i Mateusz Kądziołka z trafieniem na dwa do zera. A więc goście podwyższają prowadzenie. Nareszcie można powiedzieć, że coś w tym meczu ruszyło, że wreszcie mamy jakieś groźniejsze akcje, bo ostatnie kilkanaście minut mogło nas dosłownie uśpić. Oj, brutalny faul na Michale Garbie, kolejny już raz, kiedy to Michał Garb leży na murawie. Jego rywal, również z numerem osiemnastym, Norbert Uchacz, ukarany żółtą kartką, a teraz mamy czerwień, a więc Błękitni Modlnica będą grać kolejne czterdzieści pięć minut w osłabieniu. Teraz właśnie ponownie on przy piłce. I strzał zza pola karnego, jeszcze był tam Paweł Marek. Który... Dalekie zagranie do linii ofensywnej. Adam Wojtyna. Wojtyna w pojedynku z dwójką właściwie zawodników Tempa. Strzał z dystansu Jakuba Jani. Jeszcze mają okazję. Maciej Bosak.
Kuciel odzyskuje piłkę tylko jednak na moment, bo już W K S Tempo Białka w osobie Michała Garba. Dzisiaj bardzo dobre spotkanie tego zawodnika i już pod polem karnym jest tam Wojciech Wydra. Zagrywa do środka, było blisko. Mateusz Kądziołka miał szansę na podwyższenie prowadzenia i na rocznik dwa tysiące czwarty. On będzie właśnie wykonywał stały fragment gry, dogranie, ale zasłonięty był jednak Maciej Bosak. Z rundy jesiennej Wojciech Wydra dynamicznie, Wojciech Wydra i próbował uderzyć, ale ta piłka jeszcze jest tam Kądziołka. Kolejne uderzenie Mateusza Kądziołki. Kuczak. Zagranie bardzo dobre do Koziołka i ta piłka. No pytanie, czy tutaj był spalony, czy też będzie ta bramka uznana. Cieszą się zawodnicy W K S-u Tempo Białka, a więc trzy do zera. Kolejne już trafienie, pierwsze w drugiej połowie dla drużyny gości. Nieco tutaj zagapili się podczas tej akcji gracze Błękitnych Modlnica i teraz pozostaje im tylko próbować walczyć o honor. Sędziego tutaj nie było faulu. Mironenko. Połeć. I teraz zagrożenie dla Andrzeja Tupczyja. Było blisko, ale Andrzej Tupczyj był w stanie wyciągnąć się jak struna i tę piłkę posłać na rzut rożny. Bodzek. Bodzek walczy o piłkę, ale nieskutecznie z Kacprem Połeciem. Połeć do przodu, Jania. Jania z prawej strony już w polu karnym. Jania uderzenie, ale nie zdołał tej piłki opanować. Jeszcze próba strzału. Jednak ta piłka odbiła się od Kamila Koziołka. Teraz szansa dla drużyny Błękitnych Modlnica. Już coraz bliżej pola karnego. Tutaj było bardzo blisko. Niebezpieczeństwo, zwłaszcza że Andrzej Tupczy jakiegoś przejścia do linii ofensywy, które właśnie teraz ma miejsce. Bodzek, ale nieco się zagapił. Korzysta z tego drużyna gospodarzy. Błękitni Modlnica przy piłce. No i jest zagranie do przodu. Pytanie, co z tego wyniknie? I Andrzej Tupczy. Dwójkowa akcja Błękitnych Modlnica, a tymczasem sędzia trzykrotnie gwiżdże, tym samym kończąc to spotkanie. Błękitni Modlnica.